Hej! W dzisiejszym odcinku Prawdziwej Historii przedstawimy Wam 7 ważnych wydarzeń z ubiegłego roku, które przejdą do historii. Zapraszam! W styczniu ubiegłego roku polski minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski był na spotkaniu Rady Bezpieczeństwa ONZ-u. Podczas wywiadu powiedział, że miał zamiar zapewnić Polsce miejsce tymczasowe na tejże właśnie Radzie. Rozmawiał więc z przedstawicielami różnych państw karaibskich. Wymieniał kilka z nich, m.in. nieistniejące państwo San Escobar. Czemu? Skąd się ono wzięło? No, jedną z możliwych teorii jest to, że naoglądał się za dużo Narcosa i zapadła mu w pamięć nazwa głównej postaci, Pablo Escobara. Więc zamiast powiedzieć o San Cristobal, o które pewnie mu chodziło, powiedział San Escobar. Co ciekawe, na mediach społecznościowych później pojawiło się wiele stron, które twierdziły, że były oficjalnymi rządu albo innych organizacji związanych z San Escobar. Pojawiła się nawet strona partyzantki komunistycznej, która miała walczyć przeciwko opresyjnemu rządowi San Escobaru. W ubiegłym roku doszło do 1100 ataków terrorystycznych, w których zginęło aż 7700 osób. 418 z nich zostało wykonanych przez ISIS. W wyniku tych ataków zginęło ponad 3300 osób. Największy z ataków terrorystycznych, o którym pewnie w ogóle nie słyszeliście, miał miejsce w stolicy Somalii. Zginęło w nim 512 osób w wyniku wybuchu ciężarówki pułapki. Atak został najprawdopodobniej wykonany przez Al-Shabaab, ale pewnie o tym nie słyszeliście, ponieważ media za bardzo nie mówią o tym, co się dzieje w tamtej części świata. Referendum w Katalonii jest kolejnym ważnym wydarzeniem z ubiegłego roku. Miało ono miejsce 1 października i według jego wyników 90% osób głosujących w Katalonii chciało, aby została ona odrębnym państwem, a 8% chciało, żeby została częścią Hiszpanii. Jest z tym związane kilka ciekawych rzeczy, m.in. to, że z uwagi na brak spisu ludności niektóre osoby mogły kilkakrotnie chodzić, aby głosować, co mogło znacząco wpłynąć na wyniki tych wyborów. Kolejną rzeczą jest to, że referendum to było całkowicie nielegalne. Było ono sprzeczne i ze statutem Katalonii, i z konstytucją Hiszpanii. Ciekawe jest też to, że mimo oskarżeń policji o dużą brutalność i dużą ilość siły użytej przeciwko osobom, które chciały, aby Katalonia była niepodległa, aby Katalonia była innym państwem od Hiszpanii, tylko 4 osoby wymagały znaczącej pomocy medycznej. Donald Trump został inaugurowany na prezydenta Stanów Zjednoczonych 20 stycznia ubiegłego roku. Pozycja, na którą został wybrany w listopadzie 2016.
Jak na razie za jego prezydentury można zauważyć znaczące wzrośnięcie napięć na terenie Azji, szczególnie związanych z Koreą Północną. Relacje Stanów Zjednoczonych z Rosją wcale tak bardzo się nie polepszyły, mimo tego, co mówili demokraci o tym, że Donald Trump był tylko marionetką Putina. Kurs dolara doświadczył znaczący spadek. Ubiegłoroczny sezon huraganowy był dosyć ciekawy. Na Atlantyku było aż 10 huraganów. 6 z nich kategorii trzeciej lub większej. W wyniku tych huraganów zginęło około 880 osób, a straty były rzędu 370 miliardów dolarów. To jest mniej więcej wartość Facebooka w sierpniu ubiegłego roku. Najbardziej niszczycielski z tych huraganów, huragan Maria, zabił około 550 osób i wywołał straty rzędu 100 miliardów dolarów. Dla osób, które chodzą do KFC, oznaczałoby to codzienne jedzenie Bismarcka na śniadanie, obiad i kolację przez 55 milionów lat. Natomiast pacyfikowy sezon huraganowy był dużo mniej kosztowny. Wywołał straty rzędu tylko 4 milionów dolarów i zabrał ze sobą życia 46 osób. Czy pamiętacie może te irytujące zabawki z drugiego kwartału ubiegłego roku? Te fidget spinnery. Zyskały one wtedy bardzo na popularności, głównie wśród młodzieży. Ponoć miały one służyć walczeniu z niepokojem, ADHD oraz autyzmem. Ale badania medyczne w żaden sposób tego nie popierają. Za to, co wiadomo, irytowały one bardzo wiele osób i w niektórych miejscach, głównie szkołach, zostały one nawet banowane. Despacito. Utwór Luisa Fonsi, który w ubiegłym roku stał się najbardziej wyświetlanym filmem na YouTubie, pobijając See You Again Wiza Khalify, który także w 2017 roku pobił poprzedniego rekordzistę Gangnam Style, który przez 3 lata trzymał się jako najbardziej wyświetlany film na YouTubie. Jakie według Was były najciekawsze lub najważniejsze wydarzenia z ubiegłego roku? Napiszcie w komentarzach. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie nam lajka, a przy okazji możecie wcisnąć czerwony przycisk z subskrypcją. Widzimy się za tydzień o 18:00 w prawdziwej historii.